Witam serdecznie, z tej strony Seed, przed wami gra Ship Graveyard Simulator dwa i ostatni odcinek z rozbiórki naszego kontenerowca Marinera. Odebraliśmy kontrakty, kasa zgarnięta, wszystko jest ok. Jedynie co zostało, to porozbijać tutaj pozostałości tych pokładów, które jeszcze nam tutaj zostały. Poczekajcie, czy ja teraz dobrze wchodzę. Tak, tędy sobie przejdziemy. Palety powyciągane, to co najcenniejsze zabrane, więc została tylko i wyłącznie destrukcja tego oto tutaj statku. O kurde, myślałem, że spadnę. Dobra, udało się. Tutaj mamy rozebrane. Jak to wygląda? Czy dźwigowy może zabrać? Nie może. W związku z czym w pierwszej kolejności byśmy się zajęli tą częścią statku. No zbieraj to, chłopie. Kurde, jak mi to działa na nerwy. Mm, dobra, w takim razie musielibyśmy porozbijać sobie... Czekajcie, chwileczkę. Niech ja tu się y, rozeznam w temacie. Tu nie mamy nic, czyli tutaj te dolne konektory trzeba by yy, rozbić. A ja teraz ciężarówkę mam tam. O, to ładnie zrobiłem. Nie dosięgniemy. Trafiony. Dobra. No to zrobimy tak. Tutaj rozbijemy ten dół. Zobaczymy, co uda nam się uwolnić. No co jest, kurde, no. Wiecie co, to zaczyna mnie coraz bardziej naprawdę irytować. Tak jak lubię tą grę, to pomalutku przestaje mi się ona podobać.
Ale co rozwalić, jak ja chcę podnieść coś innego, no. Ojej. To naprawdę zaczyna być uciążliwe, wam powiem, nie? No to już nawet śmiesznie na filmach później wygląda, no. Nie wiem, gramy czy robimy sobie jaja? Cały czas gdzieś tam jakieś poprawki, aktualizacje. Co chwila tam na Steamie coś się pokazuje. Jakieś hotfixy, szybkie poprawki, inne rzeczy. No ale myślę, że nie na tym to polega. Teraz z tego wszystkiego się zakręciłem. Nie tędy. O cię kurde. O, coś czuję, to będzie ciężki odcinek, wiecie? Przestawię ciężarówkę, niestety jednak, ale jak tutaj stoi, to, to tak mi nie bardzo pasuje. W razie coś na szybko wyrzucić, to wolę ją mieć tutaj z boku. I tak szczerze wam powiem, że coraz bardziej się zastanawiam nad tym, yy, czy nie wstrzymać tej serii. Chociaż z jednej strony szkoda mi to robić, bo jednak yy, gra zebrała tutaj swoje, yy, swoją rzeszę fanów, swoją rzeszę widzów. Ale jeżeli mamy się z tym męczyć i denerwować, to nie wiem, czy ma to większy sens. Może ewentualnie poczekać na naprawdę sensowne poprawki.
No, cały czas się wyświetla po angielsku. Yy, na, napis yy, za, za dużo dźwigamy. A od samego początku gry było to po polsku. No i jakoś to nie zostało z powrotem yy, przywrócone do stanu pierwotnego, może tak. No nie wiem, zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie dalej się rozwijało. Yy, póki co dokończymy sobie ten nasz tutaj kontenerowiec. Yy, tutaj będzie sporo zabawy, więc myślę, że niektóre elementy sobie odpuścimy. I ja to tam gdzieś ogarnę w międzyczasie. Yy, tak jak na przykład tutaj mam na myśli rozbijanie tego całego pokładu u góry. Tam będzie bieganie i stukanie, więc podnieś to, no. Ale dobra, wszystko, wszystko po kolei. No nie mogę tego podnieść znowu. Ja cię kręcę. To my tutaj jeszcze... Aha, czyli byśmy musieli tą podłogę tutaj rozbić jeszcze. Yy, tak, żeby uwolnić tył. To się zapadnie? Niekoniecznie. Tam jeszcze będą konektory. Aha, czyli to się nam jeszcze trzyma. Tutaj do rozbicia nic więcej nie mamy. Yy, więc wychodzi na to, że trzeba będzie to po prostu pociąć.
Wtedy powinniśmy uwolnić sobie tą, yy, tą część. Tak myślę. No za chwilę sprawdzimy tutaj. Chyba niekoniecznie. No niekoniecznie, słuchajcie. Prawdopodobnie trzeba będzie to wszystko tutaj yy, odpalić. A, chyba że tutaj jeszcze. No spróbujemy. No dalej, ostatni konektor. A tam. Lipa. Aha, chyba że góra jeszcze, no. Yy, dobra, teraz tak, na pewno trzeba będzie odpalić tutaj ten element. Yy, to odciąć. Podobnie pewnie będzie z drugiej strony.
I nie wiem co z tym. Dobra, zrobimy tak. Yy, ja tutaj ogarnę ten cały bałagan i spotkamy się za momencik, jak to, jak to już będzie troszeczkę czyściej i będzie wiadomo co i jak. Także spotkamy się za chwileczkę. Dobra, moi kochani, tak to mniej więcej wygląda. E, przypadkowo tutaj jeszcze dwie paczuszki mi się wysmykły. E, więc teraz tak, tutaj wygląda na to, że będzie troszeczkę więcej pracy niż e, myślałem. Ale spróbujemy to jakoś ogarnąć. Odpalimy tutaj te konektory. To też moglibyśmy odciąć, bo to na pewno będzie należało do tego y, fragmentu. To też przewrócić. Tabelka w sumie nie wiem czemu się trzyma jeszcze. Y, to też odetniemy. Nie wiem, czy te elementy będą miały istotne znaczenie. Okaże się za chwilę. Dobra, to mamy i teoretycznie to powinniśmy odciąć. Będę mógł to podnieść? No, bo nie mogę. Próbowałem to popodnosić. O, udało się. A tamtego nie mogę na razie. Dobra, i tutaj to. I sprawdzimy, czy da radę yy, dźwigowy tutaj podskoczyć i to zabrać. Sądzę, że niekoniecznie. No też właśnie, tak jak myślałem. Yy, na pewno tutaj to trzeba pociąć. No dobra, w takim razie zróbmy to. Ale w sensie obydwa te zastrzały takie? Dobra, niech będzie. Szczerze wam powiem, że ta gra nie przestaje mnie zaskakiwać, nie? Są tutaj takie czasami rzeczy, że ciężko to ogarnąć.
Liczyłem na to, że w tym odcinku uda się rozebrać już to do końca, ten kontenerowiec. Ale tak patrząc na zakres prac, który jeszcze jest przed nami, myślę, że może być to ciężki temat do ogarnięcia. To znowu. Ojeju, jeju. I tutaj mu coś przeszkadzało chyba. I tak za chwilę wyjdzie, że trzeba będzie to odpalić. Yy, no to jakieś są znowu słupki. Podniesiesz mi tę skrzyneczkę? Nie podniesiesz. Aha, czyli jeszcze to. Dobra, odzyskaliśmy skrzyneczkę. To najważniejsze. W sumie wypadałoby to posprzątać, ale... Tak, jest, element jest wolny. Tylko teraz tak, pytanie kolejne. Czy na magazyn trafi sama burta? Bo to podejrzewam, że może ważyć gdzieś koło tony dwieście. Bo coś tak ostatnio wagowo mniej więcej to wygląda. I pytanie teraz takie, jeżeli tego nie odetniemy i sobie nie pozbieramy, najprawdopodobniej pójdzie to w straty. Bo no niestety nie będzie się to moim zdaniem liczyło do łącznej wagi. Bo to już też o tym jeden tutaj z naszych kolegów społecznościowych, YouTube'owych wspominał o tym, że jeżeli czegoś nie pozbieramy i trafi to razem z częścią burty na magazyn, no to niestety, ale nie jest to liczone jako materiał w sensie wagowo, nie? I teraz najlepiej byłoby to poodpalać i pozbierać.
No ale że ja też nie jestem znowu taki bardzo szczegółowy, o te parę kilogramów się kłócić nie będę. A nie chcę też nadmiernie przeciągać tych wszystkich rozbiórek yy, i tak dalej, bo tutaj jeszcze na tym okręcie czeka nas sporo roboty. Więc sobie tą część yy, statku już zabierzemy, zamkniemy ten temat. Yy, ja tutaj resztę jeszcze poogarniam, porozbijam te konektory. Ale to zrobię poza nagraniem, bo tutaj naprawdę jest sporo lataniny i sporo rozbijania. I no, jeżeli będzie ewentualnie coś ciekawego w międzyczasie, coś będzie się działo, na pewno wam to pokażę. A jeżeli nie, no to nie wiem, może zrobię jakiś skrót z rozbiórki tego kontenerowca. Albo po prostu... O cię, patrz, o tu się teraz chocki klocki wydarzyły. Tak. O ty patrz. No tego to jeszcze nie było, nie? To zasługuje, nie wiem, no, nagrodę. To ci teraz dopiero jest yy, ciekawe zjawisko. No i to na dwieście trafiła na magazyn. Tak jak mówiłem, że mniej więcej koło tej wagi może być. E, słuchajcie, moi kochani, zrobimy tak. E, resztę tego statku już sobie porozbieram poza nagraniem. Jeżeli wyjdą gdzieś takie właśnie chocki klocki, e, inne tego typu historie, na pewno wam to pokażę. Ja jestem ciekaw, zrobię taką próbę. Zapiszę sobie grę i wczytam ponownie zapis, zobaczę, co z tego będzie. Czy to nam spadnie na ziemię, czy zniknie w jakichś dziwnych okolicznościach, tego nie wiem. Na pewno was o tym poinformuję. Myślę, że pojawi się jakiś tam króciutki odcineczek z tej rozbiórki jeszcze. Jeżeli nie, no to przy najbliższej okazji no jakoś na pewno wam to pokażę. Nie wiem, mam w planie live jeszcze jakoś mniej więcej w tym tygodniu. Czy wypali, zobaczymy. Jeżeli jakieś wyjdą takie właśnie dziwne sytuacje, na pewno was o tym poinformuję, wam to pokażę. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcji. Kto nie subskrybuje, zachęcam. No i klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się. Hej, hej!